Moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcineczku. Słuchajcie, tutaj kolejne trzy osoby, które dostały po dwa tysiące punktów, a jeżeli wy chcecie dostać takie dwa tysiące punktów, kola mi spadła, to piszcie komentarze pod tym filmem, oglądajcie ten film do końca, ponieważ będą oczywiście słowa kluczowe, które trzeba oczywiście tutaj zaznaczyć w komentarzu, nie? Żeby nie było za łatwo, moi drodzy. Przechodzimy teraz do podsumowania tego, co się działo na ostatnich streamach, tak więc serdecznie was też zapraszam na streamki, które odbywają się właśnie tutaj, pod takim oto nickiem, co nie? Tak więc serdecznie was zapraszam, ale teraz bardzo ważna uwaga, nie ma mnie do dwudziestego ósmego, jakoś tak, bo jadę na obóz, jadę się trochę ponadupcać, fist fighting trzeba dalej gdzieś tam skillować, moi drodzy, nie na samej sali, ale też na obozach. Fajna zajawa, nie? Wiecie co chodzi, rok temu też byłem w Zakopanem po dwa trzy treningi dziennie, więc jest to gruby, gruba jazda, ale oczywiście full, full wyżywienie jest, więc regeneracja jaka, jako tako jest. E, oczywiście jestem trochę obolały, więc Voltaren musiał wjechać, ale damy radę, moi drodzy. Tak samo jak musieliśmy dać radę tutaj w gierce i trzeba było porobić trochę tych leveli, co nie? Powalczyliśmy trochę z Super Saiyaninami, powbijaliśmy trochę leveli, porobiliśmy trochę questów, no i jakoś takoś to poszło, nie? Mało tego, jeśli dobrze pamiętam, to chyba nawet gdzieś tam dostałem na dziurę, tak? Czekaj, muszę się upewnić, czy to było tutaj, czy to był ten moment, bo były, jedna taka była sytuacja, że ja gdzieś sobie na kozaku wybiegłem i gdzieś mnie tam uwaliły, nie? Tylko czekaj, czy to było tutaj, bo ja bym nie chciał, nie chciałbym się tu w błąd wprowadzić, ale tutaj też widzicie walki, nie? Walki wariatów, więc duele robione są na streamkach, moi drodzy. Tu jakiś chłop w ogóle leżał rozdupcony. Dostał chyba na dziurę prawdopodobnie. Duelki są fajne, bo na tym robię też turnieje, więc jeżeli będziecie chcieli, no to zapraszam na streamy, róbcie levele na duelach, bo tak jak mówiłem wcześniej, później będą z tego turnieje. Będziemy robić dobre nagrody będą, dobre nagrody, dobre giveawaysony. No będzie się dużo działo, co nie? O, tutaj wjechałem w takiego trapa, że chyba właśnie mnie spakowały do walizy. Tak jest, tak jest, to był ten moment. Ten destrukcyjny moment, w którym każda myśl waży grubo ponad tonę. Dajcie znać, kto z was wie, z czego to są wersy. I właśnie tym słowem będzie komentarz, nie? Do komentarza trzeba dopisać. No może być za trudne. No to dajmy słowo jabłko. A ci, co wiedzą, co to były za wersy, to też możecie dać znać w komentarzach. Tutaj wjechałem na pełnej. Chciałem sobie pobić jakieś potworki, bo sobie zwiedzałem trochę. Ale oczywiście zwątpiłem, bo były za mocne te potworki. Natomiast widzowie przypomnieli mi, że mam przecież coś takiego jak tego Smiley'ego, tego mounta, który robi za chodzącą żywą tarczę i bez kitu jest to chodząca żywa tarcza. Jest to przekozak, przekozak, przemocny przekozak, nie?
Następnie, poza tym, że gdzieś tam śmigałem, szukałem jakichś różnych rzeczy w depo, no to też y, robiłem kolejne questy, tak? Kolejne questy, y, kolejne miejscówki, kolejne szukanie drogi, drogi kupowania itemów, bo trzeba było trochę na markecie też pohandlować, trzeba było też pozbierać trochę itemów. Y, musiałem luta mojego ustawić, żeby mi zbierał gdzieś tam luta. Tutaj miałem też tego taska na pieski. trzysta takich tych demonicznych wariatów trzeba było pokonać, żebym mógł dalej robić tego, nie? Dalej robić questa. Widzowie też gdzieś tam mi tłumaczyli, co to są te artefakty. Ja później z tym Harrym Fentonem sobie rozmawiałem. Robiłem kolejne misje. Cały czas fajnie, że opowiadają po polsku, co trzeba robić, nie? Co trzeba robić, gdzie trzeba iść. Oczywiście ja tutaj też wielki ukłon, moi drodzy, wielki ukłon dla widzów, bo widzowie naprawdę tutaj dużo pomagają. Wielki ukłon dla widzów, dużo opowiadają, dużo pokazują, dużo pomagają, dużo też mi dają, więc jest mi łatwiej. W zamian staram się oczywiście odwdzięczać w formie tych giveawayów, nie? Rozdaję gdzieś tam w punkcikach te giveawaysony, staram się tak, żeby gdzieś tam widzowie też byli zadowoleni, żeby każdy był gdzieś tam happy. Wiadomo, że życie streamera, ogólnie gracza i tak dalej, zawsze gdzieś tam, znaczy może nie zawsze, ale no czasami się zdarza, że gdzieś tam jakiś giveaway będzie od widzów czy coś w tym stylu, także dziękuję bardzo za pomoc każdemu. Doceniam, doceniam, moi drodzy. Następnie jechaliśmy na kolejne miejscóweczki, kolejne miasta, kolejne questy, kolejne miejsca. Tutaj akurat z Hollowem leciałem i Mortadello pozdro na jego drugiej postaci. Szliśmy użyć łopatą takiego, wykopać takiego skarba tibijskiego, nie? Skarb tibijski, pach i później sobie już, no i siema, sztabki złota. No i dziękuję bardzo, co nie? No i tak naprawdę jechaliśmy tam i z powrotem. Tutaj Hollow też właśnie w tym, na tym streamie bardzo dużo mi pomagał, za co jestem mu wdzięczny. Dzięki temu też streamy szły bardziej, no, no, no żywiej, żywiej po prostu, szły żywiej. Tutaj trzeba było, wiesz, gdzieś tam poczekać na jakiegoś N P C-ka, gdzieś pójść do jakiegoś kolejnego, gdzieś pójść walczyć. Nie chcę wam za dużo spoilować, bo jeżeli ktoś chce sobie porobić questy, no to pewnie w dupie ma moje spoile, ale jeżeli ktoś inny na przykład chce zobaczyć, jak się to wszystko robi od A do Z, to też nie ma jak coś problemu, bo możecie to zrobić oglądając powtórki z moich streamów, które są właśnie na Kiku, na Gorgo dolna kreska stream i wtedy możecie sobie po prostu wejść w powtórkę i sobie przewijać ją, nie? Każdą powtórkę da się przewijać, każdego streama da się przewijać, więc możecie bez problemu sobie sprawdzić, gdzie jest, gdzie, jak skończyłem, co robić i tak dalej. Wiecie, co chodzi. Wszystko można Wszystko można normalnie rozkminiać, e, więc jak komuś będzie na tym zależało, no to S. Tutaj mieliśmy takiego bossa, tylko mi się go nie udało pokonać, więc musiałem go pokonać jeszcze raz, bo się dołączyłem do kogoś innego, ale zadałem mu za mało obrażeń. E, tutaj chyba Hollow, tak, jeśli dobrze pamiętam, Hollow dał mi swoje dwa itemki, pożyczył w sensie, nie dał. E, takie fajne itemki. Najpierw dał mi taką różdżkę mocną, z, wiesz, ulepszoną i później jeszcze tego Dandy Armora. Tak więc y, też troszkę większy damage i tak dalej, nie? Coraz lepiej to po prostu się biło i było łatwiej go pokonać, nie? Cooldown był na trade'a, ale to dałem mu po prostu, no dałem mu do ręki jedną, jeden przedmiot, a drugi na ziemi i tyle. Nikogo obok nie było, więc jazda, nie? Następnie e, dwudziestopięcioletni Tibijczyk postanowił mnie pokierować dalej. <laughs> Dzisiaj mieliśmy właśnie rozmowę na temat wieku, moi drodzy. Zgadnijcie, ile mam lat, nie? I dajcie znać, ile wy macie lat. No bo tutaj na przykład Hollow się okazało, że to jest, kurczę, mało lat, dwadzieścia pięć lat, chłopie. A tutaj kotek! Pozdrowienia dla Leonidaska. Patrzcie, jak śpi, jaką ma essę tibijską, nie? No. Tak więc tutaj później był Gimba Wayson, akurat Rambo zdobył dwieście pięćdziesiąt punktów, tak na streamach staram się rozdawać po trochę punktów, po, pa-, po parę set, parę tysięcy czasami też idzie. Pamiętajcie, że w każdym odcinku macie po trzy tysiące do zdobycia. Tutaj walimy kolejnego N P C-ka na dziurę, kolejna walka, kolejne, wiecie, kolejne artefakty, kolejne skille, kolejne miejscówki. No ta miejscówka na przykład mi się mega podobała z tym ogniem. Zajebiście to wygląda, jak dla mnie to jest bardzo, bardzo fajne. Mega dużo się działo na tym streamie. Później już ten John Shelby, już zaczynały się kolejne właśnie rzeczy, o których będę opowiadał w następnym odcinku głównie, no bo ten stream jakby już się powoli kończy, bo musiałem tutaj ustawić bota, który musiał zabić tysiąc topielców, co nie? Więc te topielce to ja nadupcałem i nadupcałem i nadupcałem i nadupcałem i można powiedzieć, że zostawiłem sobie Hara na później, żeby dalej leciał, nie? Żeby dalej leciał z tym tematem, żeby walił je na dziurę. No i ostatecznie oczywiście udało się i serdecznie zapraszam do następnego odcinka, do oglądania. Tak jak mówiłem, mnie już nie ma, bo wyjechałem na obóz. Jak coś, to możecie mnie obserwować na Instagramie gorgo dolna kreska wideo przez V. I oczywiście bijajcie na Discorda, linki macie w opisie, tak mi się przynajmniej wydaje. E, Charmander z McDonalda was pozdrawia, Tibika was pozdrawia, ja was pozdrawiam. E, jeden odcinek jeszcze wleci, który nagram dosłownie zaraz, więc po prostu będą dwa odcinki, tylko w dwa różne dni, ale mnie już nie ma. Życzę wam miłego i do zobaczyska w następnym tygodniu, czyli wracam jakoś tam chyba dwudziestego siódmego czy tam dwudziestego ósmego jakoś tak wracam. Sam nie pamiętam dokładnie, wiecie co chodzi, także X D. E, ale no co, szczęśliwi czasu nie liczą, więc ja dzisiaj nie liczę tego czasu, ale tutaj mam taką graficzkę. O, brak streamów, jadę na obóz. Co nie? Dobra, dziękuję wam bardzo, moi drodzy, życzę wam miłego dnia, dzięki wielkie za pomoc i do zobaczyska. Elu.